Siema, moi drodzy, ja jestem SKIBIKS i witam was w pierwszym odcinku z serii, w której zrobimy własną grę komputerową. Jest to tak naprawdę pierwszy odcinek, dlatego że poprzedni był jedynie zapowiedzią, takim zarysem tego, co będziemy robić w trakcie tej serii, a dzisiaj zabierzemy się już na poważnie. Po pierwsze, przygotujemy sobie silnik do zrobienia naszej gry, środowisko do napisania kodu i stworzymy sobie pierwsze obiekty naszej gry. Ale na spokojnie, może zacznijmy od początku, a więc czym w ogóle jest silnik do tworzenia gier? A więc jest to taki program, który ma wbudowane mnóstwo narzędzi i ułatwień, dzięki któremu tworzenie gier jest dużo prostsze, niż gdybyśmy chcieli to zrobić w zwykłym edytorze kodu. Obecnie prawie żadna gra nie powstaje już bez użycia silnika do tworzenia gier, a na rynku mamy mnóstwo takich silników, jak na przykład Unity, Unreal Engine, Godot czy Game Maker. Może kojarzycie któryś z nich? Mi szczerze najbardziej przypadło do gustu Unity. Pracowałem na wszystkich czterech przez jakiś czas, ale Unity postanowiłem się dużo bardziej uczyć. Mogę też zaryzykować stwierdzenie, że Unity jest najpopularniejszym silnikiem do tworzenia gier, ale nie jestem tego pewien. Jest na pewno bardzo popularny i w dodatku w wersji personal zupełnie bezpłatny, a takiej będziemy używać. No dobra, ale może już dość gadania, przechodzimy na ekran, gdzie pokażę Wam, jak pobrać i zainstalować Unity i zaczniemy wreszcie robić naszą grę. A więc przechodzicie na stronę unity trzy d slash getunity slash download i tutaj klikacie Download Unity Hub. Zapisujecie instalkę na dysku, a potem przeklikujecie się przez cały proces instalacji. Jest on bardzo prosty, więc bez problemu na pewno sobie poradzicie. Potem uruchamiacie świeżo zainstalowany Unity Hub. Gdy uruchomicie program po raz pierwszy, to będziecie musieli się zalogować, na przykład kontem Google, i wybrać odpowiednią dla siebie licencję, w zależności od tego, czy chcecie używać Unity do celów komercyjnych, czy nie. Generalnie pamiętajcie o tym, że Unity możecie używać bezpłatnie do czasu, kiedy nie zarabiacie stu tysięcy dolarów rocznie, ale to raczej na początku Wam nie grozi. No dobra, gdy już uda Wam się zalogować, to przechodzicie do zakładki Installs, klikacie Add i wybieracie wersję Unity, którą chcecie zainstalować. Ja Wam polecam użyć tej Recommended Release i kliknąć Next. Tutaj wybieracie moduły, które chcecie dodać do Unity.
Oczywiście zaznaczcie Microsoft Visual Studio, bo to jest nasz edytor kodu. No i jeżeli chcecie też mieć pobraną dokumentację, to zaznaczcie też Documentation. No i potem klikacie Next. Akceptujecie tutaj regulamin do Visual Studio i klikacie Done. Wtedy rozpoczyna się instalacja. Ja tego nie będę robił, bo mam tutaj dosyć nową wersję Unity, więc widzę się z Wami za chwilę.
A few moments later.
Gdy instalacja już dobiegnie końca, przechodzicie z powrotem do zakładki Projects, klikacie New i tutaj mamy okienko do stworzenia nowego projektu. My zostawimy sobie przykład trzy D, bo nasza gra będzie w trzy D i po prostu w ten sposób będzie nam łatwiej. Wybieramy nazwę naszego projektu. Ja nazwę sobie go Cube Parkour i miejsce na dysku, w którym chcemy zapisać nasz projekt. Gdy już to zrobicie, klikacie Create. Teraz Unity przygotowuje dla nas nowy projekt, więc może to chwilkę potrwać. Dobra, gdy Unity Wam się już odpali, najważniejszą rzeczą jest to, żebyście od razu go nie wyłączyli. Mm, serio, to jest ważne, bo ja tak zrobiłem jakoś z sześć lat temu i potem dwa albo trzy lata zajęło mi, żeby wrócić i nauczyć się wreszcie robić te gry. No więc na spokojnie ja Wam teraz wyjaśnię okienko po okienku, co się tutaj dzieje w tym interfejsie. Zacznijmy może od sceny, czyli tutaj tego głównego okienka na środku. Jest to taki obszar roboczy, w którym możemy w widoku trzy D zobaczyć wszystkie aktywne obiekty na naszej scenie. Będziemy w tym okienku układać różne poziomy, testować jakieś rzeczy, których nie będziemy mogli normalnie zrobić z poziomu zwykłego gracza i ogólnie zresztą zobaczycie w ciągu tej serii, że to okienko jest naprawdę bardzo ważne. W panelu sceny możemy też zaznaczać obiekty, ale nie jest to aż tak wygodne, jak zaznaczanie ich tutaj, w panelu hierarchii po lewej stronie. Tutaj możemy w bardzo łatwy sposób przeklikiwać się pomiędzy obiektami i dodawać również nowe. Gdy klikniemy tutaj prawym przyciskiem myszy, to możemy tutaj z tej zakładki wybierać różne obiekty, które chcemy dodać na naszą scenę. Ale tym zajmiemy się jeszcze za chwilkę. Gdy zaznaczymy jakiś obiekt, to jak widzicie tutaj w panelu inspektora, ten obiekt pokazuje się ze wszystkimi najmniejszymi szczegółami. Te rzeczy, które tutaj widzicie, na przykład transform albo kamera, to są komponenty, czyli jakby takie cechy naszego obiektu. Ogólnie każdy obiekt w Unity zawsze ma komponent transform. To możecie sobie zapamiętać, bo to jest po prostu komponent, który występuje nawet w pustych obiektach.
W kamerze, oprócz tego, że mamy właśnie komponent transform, który odpowiada za pozycję, rotację i wymiary naszego obiektu, mamy też komponent kamery.
Tego nikt się nie spodziewał!
I ten komponent jest odpowiedzialny po prostu za wyświetlanie części widoku naszej sceny dla gracza. Ten komponent jest odpowiedzialny po prostu za zbieranie dźwięków z naszej sceny i przekazywanie je graczowi, przez co gracz może słyszeć różne odgłosy, które się dzieją w grze. A skoro już jesteśmy przy tym, co gracz odbiera, co widzi i co słyszy, możemy przejść do podglądu naszej gry, czyli czegoś, co będzie widział zwykły gracz. Jak widzicie, nasza gra wygląda na razie w ten sposób. Tutaj nic nie ma, a to tło to jest jedynie jeden z elementów widoku kamery. On się nazywa Skybox. Dzisiaj zmienimy sobie tyle, że dodamy po prostu kostkę i ona będzie, no zresztą sami zobaczycie, ale to za chwilkę. A teraz zostały nam jeszcze dwa okienka. Pierwszym jest okienko Project, w którym mamy wszystkie pliki, które są potrzebne w naszej grze. To będą różne poziomy, grafika, modele i skrypty, które będziemy pisać, żeby nasze obiekty zachowywały się tak, jak chcemy. A obok projektu mamy console. Jest to po prostu zwykła konsola, w której będą pokazywały nam się jakieś komunikaty o błędach, oby nie, ale też będziemy sobie za pomocą wypisywania w konsoli pewnych rzeczy ułatwiać pisanie kodu. Zobaczycie w tej serii, bo na pewno będziemy jej używać. No dobra, a teraz tak jak obiecałem, utwórzmy sobie nowy obiekt. A więc kliknijmy tutaj prawym przyciskiem myszy i wybierzmy obiekt. Możemy to też zrobić tutaj za pomocą tego plusika. Mamy takie same menu, ale ja wolę używać prawego przycisku myszy i tutaj wybierać. Wybieramy obiekt trzy D, cube, czyli zwykłą kostkę. Jak widzicie tutaj w panelu inspektora pokazały nam się wszystkie cechy, komponenty, które ma aktualnie nasza kostka. A więc są to komponenty Mesh Filter i Mesh Renderer, które są odpowiedzialne za wyświetlanie naszej kostki na panelu sceny i gry, jeżeli sobie przejdziemy tutaj do podglądu. No i mamy też komponent Box Collider, który jest jakby taką powłoką fizyczną naszej kostki, przez co będzie mogła ona się zderzać z innymi obiektami i brać udział w innych symulacjach fizycznych. No dobra, mamy naszą kostkę, tylko że zauważmy, że jeżeli teraz przejdziemy do panelu gry i uruchomimy sobie za pomocą tego przycisku, to kompletnie nic się nie dzieje. Nie mamy tutaj żadnych skryptów, nie mamy dodanej żadnej fizyki, kostka po prostu sobie wisi w powietrzu. Zatrzymujemy tym samym przyciskiem i teraz byśmy chcieli dodać do naszej kostki fizykę. Żeby to zrobić, klikamy tutaj Add Component i piszemy Rigid Body. Klikamy i jak widzicie, dodaliśmy nowy komponent, który właśnie jest odpowiedzialny za symulację fizyczną obiektów. Gdy teraz sobie przejdziemy do panelu gry i uruchomimy, to jak widzicie, kostka nam spadła za ekran. A więc fizyka działa. Teraz może dodajmy sobie platformę, żeby nasza kostka właśnie spadła na nią. A więc wybierzmy sobie nowy obiekt cube. Nazwijmy sobie go platform i rozciągnijmy w osi X i Z. Przesuńmy sobie go też trochę na dół, powiedzmy na minus trzy. A kostkę przesuńmy sobie na wyższą pozycję, na przykład trzy. Możemy też obniżyć sobie troszkę kamerę na zero. I teraz, gdy uruchomimy naszą grę, to jak widzicie, kostka spadła na platformę i się zatrzymała. Wszystko super działa. Teraz możemy spróbować obrócić lekko naszą kostkę. trzydzieści, trzydzieści i trzydzieści powiedzmy. I teraz gdy uruchomimy, to jak widzicie, kostka spadła na jeden z boków, zachowując świetną fizykę przez cały czas. I tak właściwie to chciałbym, żebyśmy zrobili jeszcze jedną rzecz, a mianowicie obrócili sobie dzisiaj lekko platformę w osi Z, żeby nasza kostka spadła po prostu po tej platformie w dół. Uruchommy sobie. No jak widzicie, pięknie to działa. Podsumowując, dodaliśmy dzisiaj do naszej kostki fizykę za pomocą kilku kliknięć, bez pisania tysięcy linijek kodu z jakimiś skomplikowanymi obliczeniami. Po prostu dodaliśmy jeden komponent i nasza fizyka działa, jak widzieliście. Jest to właśnie ten plus silników do tworzenia gier, że zamiast właśnie pisać bardzo skomplikowane rzeczy, to możemy za pomocą kilku kliknięć użyć czegoś, co zrobili za nas inni programiści i dzięki temu tworzenie gier jest dużo prostsze.
No dobra, dzięki za oglądanie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. W przyszłym tygodniu w niedzielę o szesnastej stworzymy sobie poruszanie się dla naszego gracza. Utworzymy skrypt, dzięki któremu będziemy mogli chodzić w każde strony naszą kosteczką i skakać. A jak filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. No i jak macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, ja postaram Wam się pomóc. A tymczasem ja się już z Wami żegnam. Cześć, do następnego tygodnia.